Please, allow me to show you something.
Wrote you a letter.
Obiedello się pichciello. Rozpalanko było. Jak chyba widać na załączonym obrazku. Chuja widać. Trzeba się dzwonić, umówić na wizytę. Zjeść, umyć się, pojechać. No, ale udało mi się a propos ustawić ją, żeby ten szczekała na dźwięki, na ruch. Tylko że nie przesyła poza powiadomieniami nic danych. Brakuje dosłownie kurwa z metr. A próbowałem antenę na kablu, ale to jest bez sens. To właściwie nie robi żadnej różnicy. 3 metry przewodu, czy tam lepiej. I działa tak samo jak stokowa. Bez kabla. <coughs> Chodź. Gdzieś tam w dobrych warunkach mi się udało parę razy ją odpalić. Chodziła, ale strasznie zacinała. A w tym momencie ją zostawiłem tak i na razie czekam na wymianę anteny. Albo nie wiem co. Myślę znaleźć jakąś taką najlepiej właśnie dookólną. Widziałem, były spore. Tylko tak nie jestem przekonany. Ich opis jest na tyle po prostu nieczytelny, że nie wiem, czy to jest sens.
Tak naprawdę. Bo tak jak czytam opisy, wychodziłoby na to, że sama taka antena, a właściwie to dwie anteny, nie zmieniają zasięgu Wi-Fi, tylko chodzi o połączenie z siecią w tym przypadku zewnętrzną, nie? Ale nie wiem, a jak ktoś korzysta z tego? Jak ktoś korzysta z sieci szeregowej, z kabla i to po co mu anteny? Muszą tak działać. Tylko teraz muszę jakoś przestawić go całkiem w inne miejsce, wyciągnąć gdzieś tą antenę i może by zatrybiło. Ale nie chce mi się bawić to. Na razie wszystko działa. Poza tym jednym okiem. Coś jedzie? No chyba dzicy zryli. A szukają tych trufli. Ładnie leży ta. O, zbuszowane. Czyli wróciła jesień. Z takim lekkim przymrozkiem. O, co się tam tak odsłoniło dziwnie.
O, to sycionki. Wychodziłoby na to. Ty. Ej, Freja, nie telep. Zgubiłem. Co? Gdzie to moja ręka? Przydałoby się też rysować albo coś. Po lewej Freja. Po lewej kondek. Po prawej w oddali Edyta. A po lewej las. I tutaj no, dom w budowie. Chyba tak. No ale ja nie spodziewałem się, że będę czycionki obserwował w ten sposób. A tam grubego chata? Czy tam bardziej? Bardziej tam, tak patrzę po odległości. Ale wtedy co to by było? Tu Edyta, tu te. Tu gruby, przed nim to z dzieciakami. Dobra, ja nie spodziewałem się. No mówię, jeszcze trochę. Tak dalej pójdzie, to będę Brejdaka z balkonu w tym w Świdniku obserwował. Jak będzie wychodził na fajkę. Nawet nie jestem pewien, czy nie jest w tą stronę akurat okno, tylko że on chyba nie ma balkonu. Ale chuj, już nie będę wracał. W sensie. Mógłbym spróbować wyczaić, który to blok jest mniej więcej stąd. A słyszałem, że już plany na ten S23 są dość spore. Ciekawe, co to z tego wyjdzie. Jakby były takie, jak mówię, to faktycznie mógłbym takie rzeczy robić. No chodź, Najdo, zostaw to. Ty lepiej ten pipi, pupu i dupa na kłódkę, bo będę jechał do Małpi. Małpa się rozkręcała.
Ten ugór mogliby w końcu wyczyścić. Nie wiem, czy to celowo ktoś tak zostawił, to ten kawałek, czy nie. Podobno za zalesienie działki też dostaje się jakieś profity, kurwa, z tego. Z gminy. Nie wiem, nie wnikam, nie ten. Jako ciekawostkę tylko dyktuję, bo ostatnio się dowiedziałem właśnie, że za zalesienie działki gmina jeszcze dopłaca nawet do takiego manewru. Jakby ktoś chciał, to może sobie zalesić i będzie miał tam. Nie wiem, może chociaż podatek nie będzie musiał płacić podatku nic, nie? Pewnie w zależności od areału zalesienia. Hej, mi się mięcho spali. Zostaw te buraki, już starczy ci. Sąsiad krzyczał, że to GMO i nie wolno dawać psom GMO buraków. Sam jest burak GMO jeszcze. I tą szopę chyba jednak do rozbiórki wrzucę. Zastanawiałem się, nawet ja to nie zrobić. Ale jakbym ją rozebrał godzinę, to ona i tak ledwo stoi. Miałbym surowiec na altankę, tak jak chciałem zrobić. Na podpórki do bramy. Na podpórki do wjazdu do garażu. Ciach. A tam by przynajmniej się te kurwa gnoje nie kręciły po nocy, bo się mają gdzie chować teraz. Ile razy ich tam za ASG kosiłem, to już nie pamiętam. Chodź, Freja. Najlepiej się kiedyś tłumaczył łepek, że bo on sobie robi spacery po polu. Tylko niestety pole za tym domem to jest jeszcze pod tę działkę należy, także też niech spierdala, no. No, poznaję ludzia. Już czeka. To muszę zmienić to stykowe szczekanie na jakieś inne. No, ją kiedyś powiesiłem o tu na rogu. I chodziła, byle jaka chodziła. Teraz gdzieś są tam. Kabel pod dachem jest, ciach z anteną gdzieś na tej wysokości mniej więcej antena ustawiona. I klops. Od czasu do czasu udaje mi się połączyć i przesłać ustawienia.
Właśnie ustawiłem sobie w końcu czujkę ruchu, czujkę dźwięku. Tak żeby chociaż raban robił tak dla jaj, bo to do niczego innego to mnie się nie przyda w tym momencie. Nawet się z rejestratorem nie chce łączyć. Z laptopem się łączy, z Wi-Fi, a rejestrator nie chce go wyszukać w tym momencie. See ya.